Trener zabrał nas na, na spacer w ramach y, treningu do, do lasu nad właśnie jezioro Wigry i spacerując tam zauważyliśmy, że coś się porusza po drugiej stronie jeziora. A na początku myśleliśmy, że są to jakieś łosie czy, czy może jelenie i postanowiliśmy, że przyjdziemy się tam zobaczyć i doszliśmy na miejsce, okazało się, że to są dwa konie. Jeden źrebak, mały koń i, i duża klacz. I źrebak był ugrzęziony po samą szyję w błocie, a klacz jeszcze wystawała, wystawał jej zad i głowa, także była bardziej bezpieczna. No i od razu reakcja była taka, że trzeba tym koniom pomóc, także, bo ten mały konik był już naprawdę w opresji, także trzeba było szybko zareagować. Na szczęście trener jest stąd z Suwałk i zna doskonale okolice, także zadzwonił po straż i wiedział, gdzie mają przyjechać, także na całe szczęście straż przyjechała szybko, my pobiegliśmy z trenerem po pomoc, po nich, żeby ich doprowadzić dokładnie na, na miejsce zdarzenia. Wzięliśmy linę, drabinę, biegliśmy jak najszybciej z powrotem, by, by uratować te konie, bo tak jak mówiłam, źrebak naprawdę był już prawie głową w tym błocie. Na szczęście trener jeszcze, który został z dziewczynami przy koniach, pomogli, bo podłożyli mu pod głowę bal drewniany, żeby, żeby całkiem nie, się nie zatopił, bo wiadomo, młody koń to panikuje, strasznie wierzgał w tym błocie. No ale na szczęście wszystko dobrze się skończyło, straż przyjechała szybko, my dobiegliśmy, pomogliśmy, obwiązaliśmy konie liną i, i wyciągliśmy je wszyscy razem.
Mhm. Czyli panie też aktywny udział od początku w akcji?
No dokładnie, no od razu zareagowałam, żebyśmy biegli y, po linę, bo trener wspomniał, że ma też linę w samochodzie, także zanim by straż przyjechała, może byśmy też sami zdążyli je uratować, ale na szczęście wszystko odbyło się tak szybko, także szczęśliwie się zakończyło.
Mhm. Ym, Czy to pani jest miłośniczką koni?
E, tak, miałam swojego konia kiedyś, lubię strasznie jeździć konno, odwiedzam stadninę jak tylko mam czas, jak, jak nie boksuję. Także konie to naprawdę wspaniałe zwierzęta i jeżeli okazuje im się e, uczucie, to one te uczucie odwzajemniają, także kocham konie, także musiałam szybko zareagować.